Dzień dobry, Justyn Adamski. Tematem dzisiejszej prezentacji będzie przedstawienie, w jaki sposób z kodami GTU poradzić sobie w programie WAPRO Fakturka. Jest to produkt najtańszy z rodziny programu WAPRO, Asseco WAPRO i jest bardzo chętnie stosowany przez małe firmy usługowe. Otóż, aby poradzić sobie z tymi kodami, musimy wyposażyć się w program WAPRO Fakturka w wersji 8.6. Po uruchomieniu programu powinniśmy odwiedzić kartotekę kontrahentów. Jeżeli między firmą wystawiającą fakturę a kontrahentem istnieją powiązania, to wtedy w kartotece kontrahentów tu z prawej strony na dole mamy kody transakcji handlowej. Musimy sobie wybrać tą pozycję i tu zaznaczyć na przykład istnieją powiązania między nabywcą a dokonującym dostawy lub wykonującym usługi. Jeżeli sobie to zaznaczymy, ten kod, to w momencie wystawienia faktury ten kod pojawi się w dokumencie handlowym. Drugim takim miejscem też w kartotekach są nasze towary i usługi. Ja mam tu prosty przykład usługi księgowej. I teraz jeżeli wybierzemy tą pozycję, to tu też z prawej strony w dolnej części ekranu pojawi się, możemy zaznaczyć mechanizm podzielonej płatności, gdyby dotyczyło to towaru podzielonej, który jest objęty mechanizmem podzielonej płatności, jeżeli występuje ten towar na fakturze powyżej 15 tysięcy. Oraz możemy też przydzielić kody klasyfikacji GTU. Na przykład dla usług księgowych jest to kod GTU 12, dla usług o charakterze niematerialnym. Robimy wybierz i mamy przydzielone i w momencie wystawiania faktury te kody dwa będą nam się podpowiadały. Teraz przejdziemy do faktur, do wystawienia faktury. Robię dodaj. Uwaga! Jeżeli tu w górnej części nie widzimy kontrahenta lub kodów klasyfikacji handlowej, to wtedy musimy najechać tu delikatnie myszką między górną częścią naszej dolnego grida a tym nagłówkiem Kursor nam się zmieni na taką strzałkę w górę i w dół i dwie poziome linie. Trzymając lewym przyciskiem myszy musimy przeciągnąć, aby zobaczyć okna związane z klasyfikacją i z kontrahentem. Wybieram kontrahenta, no w tym przypadku sobie wybierzemy tą firmę, do której przywiązany był kod TP i w dolnej części wybieram towar, usługę z kartoteki. W tym przypadku moje usługi handlowe. Wstawiam ilość, pojawia mi się wartość tej usługi. Mogę oczywiście tu ustalić formę płatności, termin zapłaty. Te wszystkie pozostałe informacje, one się tu pojawią i robię zapis. I teraz, jeżeli drugi raz wejdę, to mam tu przydzielone kody GTU transakcji. Jeżeli będę drukował tą fakturę, to pojawią mi się te kody tutaj przed kwotą do zapłaty za wymienionymi usługami. Dziękuję za uwagę.